Witam, nazywam się Tomek Derejski, mieszkam w Kolonii. Jest to związana też miejscowość z Ryszardem Szurkowskim, bo w osiemdziesiątym ósmym roku prezes mojej firmy Witold Zaraska mówi do mnie: Panie Tomku, chcemy mieć dru- pierwszą drużynę zawodową w Polsce kolarską i w, w Ostbloku, proszę jechać, załatwić Ryszarda Szurkowskiego. Pojechałem do Warszawy i od tego momentu zaczęła się moja znajomość i przyjaźń z Ryszardem Szurkowskim. Grupa wystartowała pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i ja jako byłem kibicem sportowym, byłem też zawodnikiem, tylko w innej dziedzinie. Przesiadłem się na starość, na rower z przyjaźni. Wyni- rower wynikał z przyjaźni z Ryszardem i zacząłem jeździć, jeżdżę do dzisiaj. Przez Ryszarda poznałem wielu wspaniałych kolarzy, zawodników byłych, aktualnych ze świata kolarskiego, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, i to sobie bardzo cenię. Ryszard był takim człowiekiem, który przyciągał, nie miał, miał samych przyjaciół dookoła siebie i to żal, że nie ma go z nami, ale no, musimy to kontynuować i kontynuować i wspominać Ryszarda jako naszego mentora. Cieszę się, że powstaje Muzeum Historii Kolarstwa, historii Ryszarda Szurkowskiego w jego rodzinnej miejscowości. Dzięki koledze Krzysztofowi Kozaneckiemu, który to wszystko przygotowuje, który był wielkim przyjacielem Ryszarda Szurkowskiego, i chcę też pewien element z historii kolarstwa i historii działalności Ryszarda Szurkowskiego przekazać też do muzeum. Jest, są to stroje pierwszej grupy zawodowej w Polsce kolarskiej, Exbud, koszulki, spodenki, dresy, skarpetki, wszystko to, co posiadali w ten czas. Udało się to zachować i już przekazałem te materiały do muzeum na ręce Krzysztofa Kozaneckiego.
Preview.
Wersja demonstracyjna. Demo version. Wersja demo. Preview. Wersja demonstracyjna. Demo version. Wersja demo.